Dzisiaj pokażę Wam jedno z najprostszych narzędzi do budowania AI agentów. I będzie to pierwszy film z trzech części. Zaczniemy od dodania prostego agenta AI, potem nauczymy się eksportować agenta jako chatbot do własnej aplikacji bądź też strony www i później podłączymy bazę wiedzy pod tego agenta. To będzie bardzo ciekawe, zwłaszcza dla osób, które prowadzą własną firmę. Pełne tutoriale będą publikowane na moim kanale YouTube i będzie mi miło, jeśli zostawisz suba. Przechodzimy do konkretów. Jesteśmy na stronie flowise AI i jeśli chcemy skorzystać z wersji w chmurze, jest to najłatwiejsza opcja i do tego z darmowym planem. Mamy też opcję, podobnie jak z n8n, do uruchomienia flowise lokalnie lub self-hosted na swoim serwerze, ale to pokażę w pełnym tutorialu na YouTube. Po utworzeniu konta zalogujemy się i przechodzimy do Agent Flows, a następnie klikamy Add New. W nowo utworzonym Agent Flow klikamy plusik, by dodać agenta AI. Następnie połączmy go ze startem i kliknijmy dwukrotnie, żeby przejść do jego konfiguracji. Wybierzmy teraz jeden z modeli GPT Mini od OpenAI. W parametrach podłączmy swoje konto i zeskrolujmy w dół aż do narzędzi. Tutaj możemy wyposażyć agenta AI w dodatkowe funkcjonalności, żeby nie był gołym LLM-em. I mamy tu do wyboru również narzędzia, które są wbudowane do modeli OpenAI, takie jak wyszukiwanie w sieci i z tego właśnie konkretnego narzędzia tutaj skorzystam. Dodatkowo dodam narzędzie Current Date Time, żeby agent miał informację o dokładnej dacie i czasie, a na koniec dodajmy jeszcze uproszczony prompt systemowy i możemy już przetestować agenta w akcji.